Witam widzowie, rynek Wysokie Mazowieckie. Zapraszam do filmiku. Zapraszam również na moją grupę Orlik Białostocki Nocny i inne rasy. Miłego oglądania.
Nie, to ten z tamtym.
No, ale też się bił.
O, ten z tym się bił?
No.
No to ten może być samczyk jeszcze. Też on już jest widać przepierzony.
To tamtego samczyka wyjmij, a tego wstaw.
No, a my mieszamy to kurde. To by była samiczka o ta, a ten samczyk.
Oj, tego z białymi pasmami jest.
Przepraszam, ile tak za taką parkę?
220.
220.
Filmujesz?
Tak. A to już tutaj złapałem to. <laughs> Dobra.
Tutaj jeszcze około 30 sztuk jest w domu to.
Aha, a takich żółtych też?
Tylko jedno zostało.
Tu tylko jedna została, tak.
To już pół ceny tego.
Dobra.
No po nim jest dać, to będzie też dobry, nie?
Ja takich miałem tych półwędrówkich tomaszowskich i zostawiłem parę.
Dzięki.
Te dwa białe. Nie, tak, tak.
Po ile te pawiki masz?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
A ile razy jest jakieś para czarnych, to będzie pawiak, to ja mam ten na...
Zbimek, a ten to jest taki bijos, kurwa.
Proszę, ile takie łyski? 7 dyszek.
Myślałem, że to szaryki siwe.
Cześć! O to lepszy jak to gołębie.
No to jasne tutaj?
Srebrniaki.
Srebrniaki.
Tak chyba mówię.
Ile za taką parkę trzeba dać?
3 dyszki.
3 dyszki.
I młody koń.
A i młody koń. Dzięki. Właściciela nie ma, nie? Właściciela nie ma tych gołębi, nie?
Nie.
Czy to ten?
Ty, co handluje, to pasie.
A. Dobra.
Ja młodszy.
To jakby jechał, to by nie jechał orzecha, nie? Ja jednego ściąła, a ja bym jeszcze jechał. Ale nikt nie chce orzecha płacić.
Twoje szaryki?
I tyle zostało.
Ile taka parka?
8 dych.
8 dyszek. Czarne. Ile taka żółta samiczka, nie?
4 dychy.
4 dyszki.
Siwe sprzedałeś?
Przodu ma.
Tak. Zabrał gość, nie?
Ile ceniłeś tak?
6 dych chciałem za nie, nie? Ale nie dostałem tyle.
A to już za mało.
Za mało?
Przyjechał człowiek tu
Jakby wyjął, powiedział 500.
od Łuny. Miał ładne, miał trzy ładne, że nie przeze mnie 10.
Ja mam w Miłodrodzie 500 za
Czy z tych wiedeńskich co to parka jest, czy samiczka jest? Czy samiczka? Dwa młode, no. Ile takie młódki? 180.
I nie ma, kurwa, zniesie jajka murzyn, kurwa, i siedzi 2-3 tygodnie. Nie ma młodego, jajka wywalam, kurwa, młodego podsadzam.
Będą karmić. Jak dobrze trafisz, to będą karmić, tak.
Wyszek, mamki mam dobrane.
No, ich najlepiej puścić do budy, niech oni sami się parują.
Tak, tak, ja ich nie paruję, oni sami się mnie parują.
Jak to? Jak to? Pytasz się oryginał, oryginał.
Tak, same się parują.
Tak.
Chcę taką parkę złączyć. Ile by kosztowało?
Tutaj jest tylko para.
A ta jest tylko para. Ile taka parka?
Tak, 1200 zł.
1200 zł.
No, 1200 chcę, tam stówę spuścić mogę.
Rozumiem, do negocjacji w jak minimalnej.
A tutaj to są wszystko samce. Tego bym sprzedał za samicę, no ale po co mi to potrzeba?
No nie. No bo i podobne na samicę.
No, to jest samiec, no niestety. No.
No w tych właśnie. Ten taki ładny ogonek ma też, nie?
No,
Ile? Staryki?
zależy który.
Parkier dobry taki
Tu jest para. Tu jest para.
Dzięki.
To są samice.
A jutro gdzie tu jest? Aha, dobra, no nara.
Ona może z nim sparowana z tyłu?
Nie, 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 bo to młode z tego roku gołębie.
A no właśnie, tak widać.
On to grucha tam normalnie, ale nie widziałem, żeby ona pławiła się.
Mhm.
Samczyk, samiczka tutaj?
Czarny?
No.
Samica.
Samiczka.
No te czerwone wydymki, jaka to cena?
Może być O, to kupione.
A, kupione. Nie wiem, czy ich już nie oglądałem w Łomży w tamtym tygodniu, nie?
Nie wiem, tutaj o dzisiaj kupiłem. Jednego z innej, w innym miejscu, drugiemu w innym.
A, to nie, to nie. A, to nie, to nie. Ja widziałem parę w jednej klatce, nie?
Wziął drugą parę z
W sumie ile takie żółte szaryczki?
150.
150.
Zabieraj.
Co? Nie. Mam trochę, ale...
Tamty chce się wymienić za te berlinki tam.
Tak?
No, te berlinki daję za te szariki. Może zaraz pójdę i wezmę.
Co kto lubi, no.
Dokładnie. Trzeba mieniać, wtedy będzie coś nowego, nie?
Świeży towar.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Zresztą ile taki za sztukę pana?
Ten idzie za 4 dychy.
Ten za 4 dychy, o.
A ta para czarna stówka. I 200.
A, 200, aha, dobra. A z tych czerwonych takich?
Po 3 dychy to.
Po 3 dychy, aha, dobra.
No nie wyjdę, ci musisz zmienić. No nagrywam, no nie, nie, nie,
Dobra.
nie ma co zmienić?
Nie, nie, mam stówkę tylko.
Nie.
Co? Dobra.
Nie będę już tego macie, bo to...
Włóż na tylnie siedzenia, bo nie chcę, żeby bagażnik otwierał, bo tam jest...
Dobra.
No.
No to który raz?
Nie. Miałem kurwa w tamte sandocza 100 razy mnie kupił tamto.
W sumie ile parka takich lentaczy pana?
Parka na stówkę.
Stówkę. Parka lentaczy stówkę. A żółty to samiec, samiczka?
Samczyk. A co trzeba?
Samczyk. Ja oglądam ogólnie.
Samczyk. Samczyk ma ładny maść.
A.
Maść ma ładny.
Dobra. A te Budapeszty takie? Ile to takie młode parka?
Te siwe po 3 dyszki.
A te siwe po 3 dyszki, a dobra. Te żółte 4 dychy, dobra.
Ile te winerki masz?
Stówy.
300.
Zamawiam. I klient się targuje.
No da, dokładnie. Startową trzeba dać normalno, żeby było z czego ponegocjować, nie?
No tak.
No to wiesz, to ja wychodziłem nieraz, że wychodzisz ze sceny takiej, że za ile chcesz oddać, a ci dają, mnie dają połowę, nie? No to... A te tranzule? Po stówie. To dwa byki? Widać. Dzięki.
O, będziesz ładował, klata będzie pełna.
Będą deptać.
No. Ładuj w klatkę. Szukaj pieniędzy.
Ten wiedeński, co to samczyk?
Samiec.
Samczyk. Ile taki samczyk?
Dwie dychy. Samica mnie jaszą pierdolą.
Dwie dyszki. A, no.
Trzeba się pozbyć, bo i jego pewno wezmę. No. Nie jest za cudo, nie jest ten.
No już, czekać no.
Dobra. A, widzisz? Ile taka parka?
6 dych.
6 dyszek.
No mówię, pokaż je i ten. To najważniejsze. No.
6 dyszek. Ładny kolor taki.
No.
Żeby głębie były w takim kolorze, nie?
To ładne by byli. <laughs>
<laughs> I tak, siedzą, to parka, nie?
Parka zbita. Tak jest. Mieli jednego młodego w tym roku.
No proszę.
Jeden jest. Koniec. Trochę za mało.
Czyli interes się zwrócił.
Ale trochę za mało. Lepsze mam pary, mają więcej.
Tak?
Niestety, tak to bywa i trzeba się pozbyć, lepsze zostawiać, no.
No. No raczej, to tak wszystko działa.
Ty, 60 sztuk?
Kurde, to lepiej niż głębiej się chowa.
Ale też trzeba dbania jest.
Tak?
To jest dbanie, niemiłosiernie. To nie jedą tylko karmę. To i jajeczko, i marcheweczka, i ten, takie duperele trzeba mleć, tylko...
No, no. No może i głębią by to spróbował, to by lepiej było, nie?
Słuchaj, gołębiom powiem tyle, ze swego przykładu.
No.
Marchew to cebula i tak dalej. Jak dajesz cały czas, jak przyzwyczajesz, dajesz.
No.
Ale jak dajesz raz, a ci się nie chce, a za miesiąc dasz drugi raz, biegunka i chuj bierze wszystko.
A.
No to jest, wiesz, bardzo dobre, ale cały czas trzeba dbać.
To rutyna musi być, no.
Muszę parkę takich żółtych wybrać. Ile to stówkę?
Stuwa. A brodawczaki 200.
A brodawczaki 200. What? Naprawdę konkretny brodawczak.
Ten ma 4 lata, ten ma 3, a samiczki są z tego roku.
A.
A samiczki są z tego roku. Jakby ktoś chciał, to nawet większą ilość ma, kurwa.
Ten okaz jest konkretny.
Pięknie. Młode samiczki są, kurwa, młodziutka samiczka z tego roku.
Że numer jakiś kontaktowy do pana. Chce pan podać może?
3 szóstki, 862, 223.
666 862 223 tutaj do pana brodawczaki. To nie, to są rzeszowskie, nie?
To rzeszowskie na prostych to jest.
Rzeszowskie. No.
Tych brodawczaków to mam więcej w domu.
Bardzo fajne ptaki. I w takich kolorach różnych?
Same żółte.
Same żółte.
Tylko te dwie są czekoladowe samiczki i ten bielaty.
Aha, dobra. Dobra, dobra.
A to same żółte.
Ale i widzę i te, masz standardy, tak?
To jeden, no jedna samiczka została z tego roku młoda.
Samiczka standard. Ile taka samiczka?
5 dych i 5 dych mogę oddać.
A, 5 dyszek.
To młodziutka, zobacz jakiej budowy, jaka króciutka, kurwa.
A.
To rzadko kiedy, kurwa, spotykane.
Myślę, że się na pewno ktoś odezwie. A tutaj taki kolor mulemansowaty, nie?
No.
Do tego.
To jest syn.
A nocne pan hodujesz?
Co?
Ja ci, kurwa, zaraz dam nocne, jak chcesz. Takiej rasy gołębia nie ma, kurwa.
Dobra. W nocy to się śpi.
Tak.
Sorki.
No. Chcesz ładne, to zobacz co u Rojka idź.
Potem przyniosę.
Ale twoja sprawa. Ja nie. A ty na ty. Za tydzień to nie przyjadę, bo święto.
A tutaj to samczyk, nie?
To para.
To parka?
Para.
Ile taka samiczka?
Samica sama stówkę.
No.
A para 150.
No to dobry, dobry ten deal.
I nie było same coś ładne. No i
No to oj, sorry.
po 50 sztuka.
Sztuka, no dobra, dobra. To samiczka? Poważnie?
A
Ta czerwona tutaj.
czerwona to para, czy moja samica. Stówka.
Zaraz zajrzę. Dobra?
Dobrze.
No. No ja to kupić ci tu, czy nie? To tam co kupisz. Jest, bo ja kupywał, no. No, tam narysowane jest.
U góry postawię się takie te wiesz. No.
Ja do ciebie będę dzwonił jak coś. Może wiesz i łyknę, jak tam to wyjdę z tego.
Może ile taka para wyśpańców?
150.
150. Dwie samiczki?
Co?
Dwie samiczki te boczate?
Chyba nie, to będzie to samiec chyba.
O. A myślę, że samiczka.
Nie wiem. Branie było za samca.
<laughs> Nie, no teraz to nie.
Ale to nie przeszkadzaj ci samicy.
<laughs> Też tak. Dokładnie.
I tak jak tego złapię, to wszystko moje.
Po 50 zł krymeczki.
Poważnie, czy to jakaś...
Nie, poważnie.
<laughs>
To dzisiaj nie jest prima aprilis.
To chyba jest.
Winerki po 20 zł.
<laughs>
Którego kupiłeś dzisiaj? Nie, nie pryszcz. Od razu po 30 roku.
To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba. Do zobaczenia jutro w Łomży. Miłego oglądania.